W tym odcinku z Minecraft, ale jeżeli dostanę obrażenie, to chunk znika. Ale zanim to zostaw łapkę w górę. Jak to zrobiłeś, to zapraszam do oglądania. Siemano widzowie, z tej strony Zeti, a w tym odcinku co uderzenie będzie się pomniejszał chunk. Właśnie to może wam przedstawię, bo może nie zrozumieliście. Czekajcie, ja trochę dirta pozbieram. Dobra. I teraz patrzcie. <clears throat> O! I teraz może... O! I patrzcie. Usuwa się calutki chunk. Jestem aktualnie na trybie hardcore, dlatego może być problem. Trochę mi zacina. Czekajcie chwilę. Dobra, już jestem. <clears throat> Ogarnąłem sobie niektóre rzeczy. Już nie powinno tak przycinać. Dobra. Pozbierajmy sobie może drewno. Pójdźmy do tamtego lasku. Szedłem, nie będę wam kłamać, dość krótko, ale znalazłem właśnie ten portal, który teraz widzicie, w którym znalazłem takie itemy. A teraz pójdźmy w końcu do tego lasu. Więc wykopałem potrzebną mi ilość drewna, a następnie zrobiłem kilof i siekierę, aby pójść pokopać trochę kamienia i by zrobić sobie kamienną siekierę i kilof. Dobra, a więc mam już dużo przydatnych rzeczy, które widzicie w tym momencie, czyli kamienna siekiera i kamienny kilof. Może nie jest jakiś super ekwipunek, ale na razie mi starczy. Dostałem z portalu bardzo fajne rzeczy. Może nie jakoś super. Dostałem tak. Ognistą kulę, złote jabłko, krzesiwo i krzemień. To mi się przyda w późniejszej części gry. A ja dalej pójdę iść w świat. Zobaczymy się, jak coś zdobędziemy. Moim celem na ten odcinek jest dojście do Netheru, bo zwyczajnie jestem noobem. <laughs> I ten odcinek by trwał 30 lat. O kurna.
Okej, dobra. Teraz jest ten moment, kiedy odpalamy ten portal, bo mam 3 ogniste kule, nawet nie muszę odpalać krzesiwem. Nie! Dobra, a więc jestem po jakichś 10 minutach, nie wiem w sumie ile, nie liczyłem, ale mam obsydian. Tylko jak ja to wykopię? Dobra, no. Trochę dłużej to zajmie. Widzowie, udało mi się zrobić już to, co miałem. Teraz tylko pozostaje odpalenie portalu i wejście. Ale by był przypał, jakbym dostał damage i <laughs> ten. A więc dzięki za oglądanie tym pięknym widokiem. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i co? Widzimy się w następnym. Siema!